Tak się stało, że ludzie rozwalają tak naprawdę przyrodę, tą oryginalną, żeby sobie przekształcić w swoje jakieś fabryki, które niszczą przyrodę i kopalnie i wszystko, co najgorsze. Jaka tu jest piękna przyroda! Tak, to jest dobre miejsce na fabrykę. Tak. No i elegancko, dobra robota, jo, super. No ale byli też mądrzy ludzie, którzy sobie myśleli, jak sobie tutaj poradzić z tymi bardziej fabrykami. Nie dziwię im się, chcieli ochraniać jakoś przyrodę i... Hola, hola, a co tu się dzieje? Co ja nic nie zrobiłem, to jest jego wina. To nieprawda, to nie moja wina, to ja nic nie zrobiłem. No spójrz za siebie, ile dymu produkujesz, no to niszczy naszą przyrodę. A dostaniesz zaraz, a jak cię sklepię. No teraz to ja już będę ochraniał przyrodę i nie postawicie już tutaj tej fabryki twojej. Parki narodowe, krajobrazowe, rezerwaty przyrody. Mądry człowiek tak uratował przyrodę. Bądź jak mądry człowiek, bądź mądrym człowiekiem, chroń przyrodę. Parki narodowe to jest coś fajnego. Dzięki takiemu Białowieskiemu Parkowi Narodowemu mamy nasze ulubione żubry. Żubry to są najlepsze zwierzęta, jakie istnieją. Ale oprócz żubrów są jeszcze inne zwierzęta, które są zagrożone. Między innymi są to jeszcze inne najlepsze zwierzęta. To są foki, to są rysie, to są bobry. A przyczyny tego to między innymi wycinanie lasów, które są dla tych zwierząt po prostu domem, gdzie mogą sobie spokojnie żyć. Wycinamy, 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 wszystkie drzewa będą ścięte, ale super. No gościu, nie tak agresywnie, no. Ja jestem mądry człowiek i mówię, że tyle drzew wystarczy, nie niż więcej. Nie będziemy mieć więcej z tego pieniędzy, a brakuje zwierząt. Mądry człowiek jest bardzo mądry, dlatego nie zadbał tylko o ochronę przyrody obszarową i gatunkową, ale także indywidualną. Takim indywidualnym, eleganckim okazem przyrody jest bardzo stare drzewo o nazwie Dąb Bartek, które jest bardzo duże i ma około 650 lat.
i 30 metrów wysokości. I to potwierdza, że zadbana przyroda właśnie przez mądrego człowieka może właśnie przeżywać wiele lat. Pamiętaj, ty też możesz być mądrym człowiekiem, nie musisz być głupim człowiekiem. Też możesz chronić przyrodę, między innymi tworząc sztuczne gniazda dla ptaków, które są po prostu potrzebne. Ptaki mają lżej i łatwiej im jest i mogą se żyć długo i szczęśliwie. Dobre jest też dokarmianie zwierząt, kiedy są mrozy. Ochraniać przyrodę można też, kosząc łąki, które zarastają. Tak nie może być. I wydawałoby się, że człowiek mądry wymyślił już dużo mądrego, ale wymyślił jeszcze mądrzej. Rekultywacja jakiegoś miejsca przemysłowego, jakiejś kopalni właśnie w takie przyrodnicze miejsce naturalne. Powiedzmy, że na początku pokazałem wam właśnie takich głupich ludzi, którzy sobie wybudowali fabrykę właśnie na terenie przy takim przyrodniczym, ładnym, a teraz mądry człowiek zburzył tą fabrykę produkującą dużo złego dla przyrody i właśnie zamienił ją w las, jakiś park. Zasadził drzewo, wylał trochę wody. Tutaj macie właśnie pokazane kopalnię właśnie. Kopalnię wyburzyli wszystko. Jak mieli kopalnię, to już mają dziurę na wodę i tutaj jest jeziorko. Dziękuję, mądry człowieku. Oby więcej takich ludzi było. Do widzenia, żegnam, idę spać.